Pani minister, no co z tą szkołą, zapytam. Co chciałaby Pani zmieniać natychmiast? Co z nowelą do ustawy o zniesieniu obowiązku dla sześciolatków w szkołach? Miało być tak szybko, a, a widzę, że już od października trochę minęło czasu.
Tak, rzeczywiście pani premier Beata Szydło podczas expose pokazała, które ustawy mają być priorytetowe. Od dwóch tygodni leży w polskim Sejmie ustawa o sześcio-siedmiolatkach. Właściwie dyskusja się już przetoczyła kilkanaście razy. Natomiast przewodniczący Komisji Edukacji, pan Grupiński, nie widzi powodu, żeby nadawać jakiegoś szczególnego rytmu, czy decydować, że będzie to jednak szybciej się działo. Dlatego poprosiłam marszałka, żeby wycofał tę ustawę z komisji i w trybie pilnym skierował do pierwszego czytania. Dlatego, że rzeczywiście pisanie samej ustawy zajęło mi no, dwa i pół tygodnia, zgodnie z zaleceniami pani premier. Druga ustawa, która już jest w Sejmie i ona jest szybko procedowana, dlatego że musi zlikwidować wszystkie błędy Platformy Obywatelskiej i P S L u, bo ratujemy projekt, który kosztował już sześćdziesiąt siedem milionów przez ostatnie pięć lat i decyduje o wydatkowaniu dwóch miliardów z następnej perspektywy finansowej, przede wszystkim jeżeli chodzi o doskonalenie e, nauczycieli, czy też e, uczenie się dorosłych przez całe życie.
Właśnie, ale czy te celowe dotacje są jakoś rozpisane? Czy ludzie wiedzą, kiedy, do kogo powinni się zgłaszać? Czy to państwo są decydentami w sprawie przyznawania takich funduszy na właśnie na szkolenia, na dofinansowywanie innych projektów?
To y, teoretycznie konkursy, bardzo często jest pozakonkursowych.
A one są już rozstrzygnięte, czy one dopiero będą?
Jeszcze nie, to znaczy będą rozstrzygane. My rzeczywiście w tej chwili nad czym ubolewamy. Musimy do końca roku zajmować się wszystkim tym, co nie zostało zrobione. Ja mam dwa strategiczne projekty. E-podręcznik, czyli bardzo nowoczesne narzędzie, zagrożone jeszcze do niedawna. Trzeba było wszystkie siły zmobilizować, żeby spełnić, zrealizować założenia tego projektu.
Ale dlaczego było zagrożone?
Dlatego, że po prostu nie wykonano zadań, tam nie było dyscypliny, nadzoru.
Terminowych, tak?
Tak, między innymi um, umieszczenia tego podręcznika na platformie, jednocześnie zrecenzowania tego um, podręcznika i oczywiście cały czas przyświecała nam troska, czy jeżeli dojdzie do zmiany systemu, czy ta platforma będzie na tyle mobilna, że będziemy mogli wrzucać kolejne podręczniki właśnie już ze zmienioną podstawą programową. Na szczęście tak jest. Natomiast między innymi ten projekt uzmysłowił mi przepaść pomiędzy tym, co chcemy mieć w szkole, a tym, co jest, bo to uzmysłowiłam sobie i teraz Trwa analiza sprzętu w poszczególnych jednostkach, placówkach oświatowych, że oto z jednej strony pokazuje dwudziesty pierwszy wiek i pokazujemy dwudziesty pierwszy wiek, ale tak naprawdę nie ma standardu w szkole polegającego na tym, że w każdej klasie jest komputer, w każdej klasie jest tablica multimedialna, tak żeby zastosować to narzędzie.
Tak. A te dwa miliardy służą temu, że można właśnie w taki projekt, powiedzmy, rozwoju klasy, tak, tych niezbędnych tak naprawdę przy, na, narzędzi do, do kształcenia, takiego, powiedzmy, nowoczesnego kształcenia, tak?
Te dwa miliardy są z innego projektu, on się strasznie dziwnie nazywa, Zintegrowany System Kwalifikacji.
Mhm. Aha, to jest wyłącznie na szkolenie do, do, do kwalifikacji.
To jest inny, tak, natomiast dwudziestego drugiego będziemy zapraszać na konferencję prasową w Ministerstwie Edukacji Narodowej razem z panią minister cyfryzacji.
Mhm.
Będziemy ogłaszać takie projekty informatyczne, na które też znalazłyśmy pieniądze.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście to stało się teraz priorytetem. To nasza
A to są pieniądze z budżetu państwa, pani minister, czy to są pieniądze, które unijne?
wszystko z funduszy, tak, z funduszy strukturalnych, funduszy unijnych, bo proszę zauważyć, że my mamy już dwa lata tak zwanej nowej perspektywy i właściwie większość rzeczy jest nieruszonych.
Unijne. Mhm. Mhm. Mhm.
No, na ten moment się cieszę, bo będę mogła takie skonstruować, żeby służyły, tak, służyły zmianie tej, do której chcemy doprowadzić.
Właśnie więcej pani ma, <laughs> ale i odpowiedzialność większa, tak.
Także fakt, że kampania wyborcza, czy rok, czy kalendarz wyborczy jest taki, że obejmuje się stanowisko właściwie pod koniec listopada i zostaje półtora miesiąca na to, żeby zrealizować wszystkie zadania, a kończy się budżet, nie tylko budżet, ale cały okres finansowania z perspektywy dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynaście plus jeszcze priorytetowe ustawy.
No ale mówili państwo, damy radę, no to rozumiem.
Ale oczywiście ja nie marudzę i nie jęczę. Dwie ustawy są w Sejmie i są to ustawy poselskie właśnie dlatego, żeby je bardzo szybko skończyć, co nie znaczy, że nie są skonsultowane społecznie, co jest ewenementem, bo Platforma Obywatelska raczej czynnik społeczny lekceważyła i dawała na przykład nawet w rytmie ustaw rządowych na dwa, trzy dni na takie konsultacje.
Właśnie, bo... Do... A pani?
Dwa następne, jeżeli chodzi o projekt dotyczący sześcio- i siedmiolatków, to po pierwsze spotkałam się z rodzicami i tymi, którzy podpisali się pod wnioskiem i o referendum, i referendum i zmianę ustawy. Przypominam, to milion osób, ogromna rzesza.
Tak, to...
Złośliwcy mówili, że pani Elbanowska jest szczególnym wiceministrem w Ministerstwie Edukacji. Ja powiedziałam, że jestem dumna, to znaczy, że mam milion wiceministrów.
To nawet...
To po pierwsze. A po drugie, ostatnie dwa, trzy tygodnie to spotkanie się z najprzeróżniejszymi organizacjami, przede wszystkim związkami zawodowymi, gdzie im pokazywałam założenia do tejże ustawy.